Na pewno słyszałeś, że co chwilę z dużych supermarketów wycofywane są produkty, bo nie spełniają norm jakości albo mają w składzie rzeczy, których nikt rozsądny nie chciałby wkładać do koszyka. I teraz pytanie, jeśli takie informacje już Cię nawet nie ruszają, to czy naprawdę wiesz, co kupujesz na co dzień? Właśnie dlatego w Nanovital robimy to inaczej. Jesteśmy małą firmą z Tarnowa, która zamiast masowej produkcji stawia na jakość, czysty skład i sprawdzone źródła. W naszej ofercie znajdziesz wszystko, czego potrzebujesz, żeby jeść i żyć bardziej świadomie. Zdrowe tłuszcze, takie jak olej MCT C8 i masło klarowane ghee. Duży wybór przypraw bez wypełniaczy, od cynamonu cejlońskiego po kurkumę i mieszanki ziołowe. Naturalne sole, nasiona chia i dodatki do codziennej kuchni. Prawdziwe miody, konfitury bez zbędnych dodatków, a także produkty pszczele, propolis, mleczko pszczele i syropy miodowe. Do tego naturalne zamienniki cukru i wiele innych produktów, których często nie znajdziesz na półkach w marketach. Jeśli chcesz mieć pewność, że to, co kupujesz, naprawdę ma sens, wpisz w Google nanovital.pl albo kliknij link w opisie profilu i złóż swoje pierwsze zamówienie.